Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w dzisiejszym odcinku będziemy wykonywać najnowsze zadania tygodnia szóstego. Jak widzicie, ja już jestem tutaj w najnowszym skinem ekipaki. Dajcie znać w komentarzu, czy wam się podoba, czy nie, czy będziecie nim grać, czy macie, czy nie, czy chcielibyście mieć. Chciałem wam jeszcze serdecznie podziękować za całe wasze wsparcie poprzez YouTube'a, lajkami, komentarzami, kodem WazziGaming w sklepie, dołączanie na naszego Discorda. Dziękuję, jesteście super. I przechodzimy do zadania numer jeden. O, już tutaj koledzy wylądowali. Co jest? To jest cała ekipa. A w zadaniu numer jeden będziemy musieli zadać przeciwnikom obrażenia z karabinu szturmowego Szaleńczy Ogień. Tysiąc obrażeń. No i jeszcze na samym początku tutaj widzicie jest takie zadanie, wydaj sztabki na wygarniacza banitów. Ja chcę sobie kupić ten szaleńczy ogień. Usprawniony karabin szturmowy szaleńczy. O, dobra, on jest tylko <laughs> wyłącznie za te baksy. No nie mówcie, że zrobiłem taką wtopę. Dobra. Liczę na to, że wy również macie porobione te zadania na kryptokiszony. Kryptokiszona bierzemy z tego. Bezbarwny, przyspieszony karabin szturmowy, szaleńczy ogień. Ja nie jestem pewien, czy na tym egzotycznym będzie to działało. Dlatego wolę się przejść tutaj do góry. Bo ten karabin to jest w sumie mitik tutaj. Jeśli również chcesz się pochwalić swoimi zakupami tak jak inni, nie zapomnij wrzucić screena wraz ze swoimi zakupami przy użyciu kodu WazziGaming na naszym Discordzie Wazzilandia. No i biorę ten szaleńczy ogień i przechodzimy tych naszych wspaniałych przeciwników. Nie wiem, czemu tam mi wszystko demolują. Pamiętajcie, że tutaj możecie sobie też tym kibelkiem wyjść. Nie musicie się tam bawić z przeciwnikami, jak wam tam drogę zatarasują na górze. No ale jak robicie zadania razem ze mną, no to jedziemy po prostu ich dojechać szaleńczym ogniem. Tysiąc obrażeń.
I zadanie zalicza. Ciekawy jestem, czy zalicza tym drugim. Tylko ten drugi chyba ma potrójną serię, ten szaleńczy ogień. To jest bezprawny, egzotyczny akademiczny holoskręt, zwiększa prędkość ruchu i szybkostrzelność w miarę strzelania. Hmm, a może po prostu go przywróci? No nie wiem, dajcie znać w komentarzu, czy próbowaliście na tym drugim egzotyku. Ja na wszelki wypadek sobie wziąłem ten. Okej. Żaden pocisk się nie zmarnuje. Jest pięćset obrażeń. Uuu, fajny jest motyw wyciągania tych katan. Katan, no mieczy, nie wiem nawet jak to nazwać. Kilof. Kilof bez nazwy. Cóż, musiałbym sprawdzić w menu. O, a ten plecak zalicza nam likwidację. Całkiem w porządku. Dobra, ja sobie tutaj dofarmię te pięćset obrażeń. No i lecimy do zadania numer dwa. W zadaniu numer dwa musimy trafiać graczy w głowy podczas celowania z broni. No i tutaj myślę, że takim jednym z lepszych sposobów byłoby strzelać najlepiej strzelbą na jakiś dalszy zasięg, jak macie, no, przeciwników N P C. A jeśli nie, no to co, walcie po prostu tym ogniem. Również zaliczają się poprzednie rzeczy. No i pamiętajcie o likwidowaniu powalonych przeciwników, bo to zawsze są jakieś dodatkowe obrażenia i nie musicie szukać kolejnych i jest szybciej. Przede wszystkim, a o to chyba chodzi w wykonywaniu zadań tygodniowych, żebyście szybciej wbili expa. No i przechodzimy do zadania numer trzy. Niestety ze względu, iż Epic znowu sobie robi jakieś jaja na Prima Aprilis, nie wyświetlają mi się dalsze zadania, mam tylko dwa. Tak więc widzimy się w trzecim zadaniu po restarcie. No i teraz lecimy wykonać następne zadanie, zadanie numer trzy. Niestety w dalszym ciągu się nie wyświetla, nawet po zrestartowaniu gry. Dajcie znać, jak będziecie oglądać ten odcinek, czy dalej tak jest. Zadanie polega na przeszukaniu skrzyń w nazwanej lokacji. No i najlepsze zadanie jest na wsparciu. Szkoda tylko, że ja gram sam.
I... A, nawet nie <laughs> wiem, czy mi zalicza, bo... <laughs> O ja. Nic nie widać. Gdzie jest ta skrzynia? Dobra, może tak. Myślę, że to się chyba zalicza na zalane żaby. Jeszcze ta skrzyneczka. Może nie. O, tutaj mamy wejście. Trzecia skrzynia. Pięknie. Jeszcze dwie. A tędy się przechodziło. Czwarta. Teraz się okaże, że w ogóle nie zlicza tego zadania. Dobra, lecimy do kolejnych podziemi. Oho, ale, ale creepy. O! Jest skrzyneczka. Piąta. I jest! Przeszukaj skrzyni w nazwanych lokacjach w jednym meczu, czyli to działa. To zadanie jednak jest, tylko oczywiście nie wyświetla, nie wiem czemu. No i możemy przejść do zadania numer cztery. Niestety również go nie widać, ale zaraz wam zdradzę, o co chodzi. Za czym przejdziemy do dalszej części nagrania, chciałem wam serdecznie podziękować za ostatnie komentarze. Są to wyróżnione komentarze dnia. Przypominam wam o tym, żeby komentować filmy, a kto wie, może na następnym odcinku to wasz komentarz będzie wyróżniony. No i uwaga, uwaga moi mili, zadanie numer cztery polega na przebyciu dystansu transpon- transporterem opancerzonym. Tak więc patrzcie, blokuję tutaj transporter. <laughs> Oni go taranują. Co? Ups, ja tak, ja tak nie chciał. To nie tak miało wyglądać. Dobra. Chyba się skapnęli jednak, że robię napad. Bo więcej was nie było. Wy się klonujecie w tym wozie. Dobra, kolejny termit, jedziemy. Więcej termitu, szybsza furgonetka. Jeszcze jeden termit. Łapcie ten termit i wychillujcie.
No i o to chodzi, to jest właśnie gorąca atmosfera. Dobra. Nara! Ja mam zadanie do wykonania. No i jedziemy tym opancerzonym wozem. Jest! sto dwadzieścia sześć, wyświetliło się. Działa zadanie. Myślałem, że znowu będzie jakiś problem. O. O nie. O nie. Tu się nie da nigdzie wjechać. Dobra, trzysta osiemdziesiąt. I jest pięćset, zadanie wykonane. Ja ci się dalej biją, nawet nie wiem z kim. Ale jak się tam biją, to niech się biją. No i przechodzimy do ostatniego zadania. No i pozostało nam ostatnie zadanie, które polega na wydaniu sztabek na wygarniacza banitów. No i tutaj... Hmm, o co tutaj chodzi, nie? O co chodzi o wygarniacza banitów? Znowu to jest tak, no nie do końca dobrze przetłumaczone, bo zobaczycie sami, o co chodzi. Oglądajcie. Jedziemy w to miejsce. Myślę, że tam będzie najlepiej to widoczne. Powiem wam jeszcze, że nagrywałem nawet o tym shorta i nie nazwałbym tego wygarniaczem, tylko bardziej wychodkiem. No i dobra, jesteśmy. O, jeszcze tutaj jakiś żołnierzyk jest. I teraz, uwaga, moi mili, wygarniacz banitów to jest wychodek banitów. Tak, dokładnie. Nie wiem, kto to tłumaczył. Gratulacje, ale takie tłumaczenia to po prostu wprowadzają ludzi w błąd. I no, nie wiem, jak nie chce wam się tego robić, czy coś tam w Epiku, to ja z chęcią mógłbym swoje po prostu podać tłumaczenia i myślę, że byłyby no, znacznie lepsze, zwłaszcza że ja wykonuję te zadania i orientuję się w tym, o co chodzi, a ktoś pewnie to tłumaczy, nie wie, o co chodzi, to później nie jest w stanie przetłumaczyć tego poprawnie. Tak więc to by było na tyle z zadań. Mam nadzieję, że wam się podobały. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić lajka pod filmem, komentarzu. Jeśli chcielibyście mnie wesprzeć, zapraszam również do skorzystania z opcji wsparcia poprzez kanał albo całkowicie bezpłatnie kodem WazziGaming w sklepie. Zapraszam was jeszcze na mojego Discorda, WazziGaming. No i nie zabieram wam więcej czasu, życzę miłego dnia, czy tam wieczora i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej! Jeśli filmik wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej WazziGaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy WazziGaming w sklepie. Hej!